Ogrodzie tańczą w takt, pomiędzy pomarańczowymi piękny znak, zapach zdrowia w powietrzu, letni blask. Nagietki śpiewają, że świat to cudny szlak. Chcę, żebyś wiedział, jak życie kwitnie tu. Jak kolory tańczą w barwach naszych snów.
Witajcie, kochani. To, co jest przepiękne w ogrodzie permakulturowym, w grządkach permakulturowych, to jest to, że razem z warzywami rosną kwiaty. I jak patrzymy na grządki, to nasze oczy przyciąga tu plama w takim kolorze, tu plama w takim kolorze, a nagietki, czy to wysokie, czy niskie, przyciągają nasze oczy kolorem żółtym albo pomarańczowym. Nagietki w z warzywami w grządkach powodują, że to nie tylko wzrasta estetyka tego ogrodu czy tej grządki, ale one pełnią różnego rodzaju funkcje. Są taką permakulturową rośliną wielofunkcyjną, bo i pomagają glebie, pomagają roślinom, pomagają też człowiekowi rozwiązywać różne problemy biologiczne. Zacznijmy od tego, że nagietek, nagietek lekarski, yy, dzięki temu właśnie jak wygląda jego budowa, to znaczy zobaczcie, że te liście są wielowarstwowe i dzięki temu właśnie, że są też liście blisko gleby i potem tych liści jest tyle do góry, to mogą pełnić funkcję rośliny okrywowej albo żywej ściółki. Rośliny okrywowe to są te rośliny, które zwykle stosuje się jako tak zwany poplon. Czy ktoś z Was, kochani, widział kiedyś poplon nagietkowy? A przecież to byłoby coś pięknego, bo przecież nagietki mają takie właściwości właśnie też, jeżeli chodzi o zdrowie człowieka, przeciwzapalne, pomagają w różnego rodzaju problemach skórnych, z naskórkiem konkretnie. Są idealne dla cery wrażliwej, można robić z nagietkami mydła, balsamy, różne preparaty do pielęgnacji twarzy. Więc dlaczego, jeżeli nagietek tak pięknie działa na człowieka, to nie miałby też tak pięknie działać w glebie? Więc jako roślina okrywowa moglibyśmy sobie wyobrazić poplon nagietkowy, jeśli byśmy stosowali poplon. Jako żywa ściółka, to właśnie tak jak tutaj, czy tak jak właśnie tam, czy co chwilę w grządce w zasadzie, jest piękny rząd nagietków, które właśnie swoimi liśćmi okrywają glebę.
Nie bez znaczenia jest ten też korzeń, który wytwarza nagietek, a który to korzeń właśnie spulchnia glebę, nawilża ją, a potem, kiedy już roślina obumiera, również i on użyźnia glebę. Nagietki też są roślinami ofiarnymi, roślinami wabiącymi. Takimi roślinami nazywamy te, które ściągają na siebie niebezpieczeństwo, to znaczy ściągają na siebie szkodniki. Głównie mówimy tutaj o mszycach, ale mogą być też to mączliki, mogą być to też jakieś wciorniastki, chociaż najczęściej chyba widać, że na nagietkach bytują mszyce i dzięki temu, że one właśnie są na nagietkach, to nie ma ich na sąsiadujących roślinach, a zwykle są to właśnie czy ogóreczki, czy pomidory, czy jakieś inne rośliny, które mogłyby paść ofiarą właśnie tych szkodników. Nagietki przyciągają też te owady, których tak bardzo dużo chcielibyśmy mieć w swoim ogrodzie, bo to są przecież i zapylacze, których potrzebują warzywa i owoce do zapylenia. To są też te wszystkie drapieżne owady, które żywią się szkodnikami, więc im więcej jest tych nagietków, tym więcej mamy takich rycerzy chroniących zdrowie naszych roślin przed, przed atakami szkodników. Nagietki są też przewidziane czy wpisane jako składnik tak zwanej gildii drzewek owocowych. Czyli pod drzewkiem owocowym, tak jak sadzimy różnego rodzaju rośliny, czy to dostarczające coś drzewku, czy to chroniące przed czymś, czy wabiące, to nagietki idealnie się do tego nadają i my jesteśmy tutaj pierwszy rok w tym ogrodzie, dlatego jeszcze nie zdążyliśmy zrobić gildii drzew. Zaledwie dwa czy trzy drzewka mają posadzone właśnie takie rośliny towarzyszące, ale w przyszłym roku na pewno o wiele, wiele więcej będzie tutaj nagietków. Będzie ich więcej, nawet jeżeli byśmy ich specjalnie nie dosiewali, ponieważ nagietek jest taką rośliną też w zasadzie bezobsługową, która kiedy przekwita, to wysypuje mnóstwo nasion i potem w tym miejscu, w innym miejscu pojawiają się nagietki i jesteśmy zdziwieni, że oni tutaj są, gdy tymczasem my w ogóle ich nie, nie wysiewaliśmy. Nagietki właśnie powinny być roślinami towarzyszącymi i warto, żeby były w każdej, w każdej grządce.
Potem, co się z nimi dzieje, no to już jest nasza decyzja, czy na przykład zetniemy nagietki i włożymy je do wazonu, ale to by było troszeczkę szkoda. Można po prostu przekwitaj-, przekwitające nagietki zostawić na glebie i one do przyszłej wiosny już w zasadzie z nich, ni-, nic z nich nie zostanie. One wszystkie te składniki, które zawierają w sobie, przekażą do tej gleby i ją po prostu użyźnią, a wiosną znowu narodzą się na nowo. Albo możemy też nagietki ścinać, nie wyrywać, korzenie zostawiajmy w glebie, ścinać i wkładać do kompostownika i wtedy będzie to też coś, co wzbogaca nasz kompost. Nagietki są też wspaniałe dlatego, że w zasadzie możemy je wysiewać o różnych porach roku. Teraz możemy wysiewać nagietki. Wystarczy po prostu wziąć nasiona nagietka i rozrzucić na jakiejś przestrzeni przed deszczem albo po de-, po deszczu. Jeżeli jest długo sucho, to podlać. One nawet nie wymagają wkopywania do gleby, żeby właśnie pięknie rosły. Możemy nagietki posadzić jesienią. Wtedy być może nasiona nagietków nie wykiełkują, ale będą w glebie czekać na wiosnę i wiosną bardzo szybko powitają nam, nas właśnie tymi swoimi wspaniałymi kwiatami czy barwami. A można też nagietki po prostu wysiewać wiosną, do późnej wiosny, do wczesnego lata i cieszyć się nimi, tak jak właśnie teraz to się tutaj dzieje. My, kochani, jesteśmy zachwyceni tym, jak można łączyć ze sobą rośliny. Nagietki przecież nie tylko są kwiatami, one są ważnym elementem tego ogrodu. Można również nagietki wykorzystywać kulinarnie, przecież to jest roślina jadalna. Można dodawać ich kwiaty do dekoracji dań, czy to żywe kwiaty, czy suszone. Można oczywiście też je zjadać, można robić z nich herbatę. Można różnego rodzaju napoje, lemoniady przy, właśnie z, z, z towarzystwem nagietków przygotowywać. A nawet nagietek może zastąpić ten barwnik taki naturalny, spożywczy, który się, który się nazywa szafranem i daje właśnie taką wspaniałą, żółtą barwę, bo do na przykład risotto dodaje się nieraz szafranu, żeby zabarwił ryż, a można dodać nagietka. Kochani, zobaczcie, jak to pięknie wygląda w naszych grządkach.
Może i u Was też są już kwiaty. Umieszczacie też zdjęcia na Facebooku, na grupie Ogrodnictwo Intuicyjne Uprawy i wiemy, że tych kwiatów jest sporo w grządkach, ale czy to są też i nagietki? Zobaczcie, jak to pięknie właśnie wygląda. Czy to w tej długiej grządce, tutaj nie kwitną jeszcze wszystkie kwiaty, ale możemy sobie wyobrazić, że tutaj będzie rząd pięknych, kolorowych aksamitek za chwilę rozkwitłych. Tutaj też piękna roślina, to są wszystko żmijowce. Tutaj już zaczynają kwitnąć aksamitki, kleome i właśnie bohater naszego dzisiejszego nagrania, czyli nagietek lekarski. Macie, kochani, nagietki u siebie? Dajcie znać w komentarzach, do czego wykorzystujecie nagietki.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję. Zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej.
Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.